Często wpadamy w tak zwaną pułapkę utopionych kosztów, to znaczy zainwestowaliśmy jakieś wysiłki, starania i ciężko nam jest z tego zrezygnować. Natomiast warto pamiętać o tym, że jeżeli długo tkwimy w niesatysfakcjonującej nas sytuacji, ponosimy koszty emocjonalne, a przede wszystkim spada nam motywacja do dalszej pracy. Jeżeli z jakichś powodów studia pierwszego stopnia okazały się dla nas niesatysfakcjonujące albo zmieniła się wizja tego, gdzie postrzegamy siebie, jak widzimy swoją karierę, to faktycznie studia drugiego stopnia są okazją do tego, żeby te nowe cele realizować. Po pierwsze, myślę, że warto skonfrontować się z tym, jakie zasoby mamy ze studiów pierwszego stopnia, a także określić to, co nam w tych studiach nie odpowiadało. Warto przemyśleć również to, jak możemy wykorzystać umiejętności zdobyte podczas pierwszego stopnia studiów na studiach drugiego stopnia, a także to, w jakim stopniu studia zbliżają nas do celu, który sobie ustanowiliśmy.